No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, jesień idzie wielkimi krokami. Część pałczychy kroplistej już mi powiędła. Wykopałem takie mniejsze, te większe jeszcze są zielone, ale żebym później ich nie szukał, to wykopię je właśnie teraz. Jak ja to robię? Chcę Wam pokazać. Więc co? Obcinam te liściory, żeby mi nie przeszkadzały. I teraz tak, wykopuję tutaj, może tego liścia tego oderwiemy, żeby nie przeszkadzał. I teraz tak, wykopuję tutaj dookoła, ponieważ to już jest większa bulwa, nie jest taka mała, więc trzeba trochę szerzej, bo nie wiem, jaki duży urósł ten kartofelek, czyli jak dużo przyrosło nam pałczycha w tym roku. Wsadzałem je gdzieś takiej wielkości 3 cm, 3, może 4. No to były moje największe. No i zobaczcie, wykopujemy tak dosyć szeroko. Dlaczego? Bo tutaj na górze pałczycha daje nam bulwy tak zwane przybyszowe. I słuchajcie, obieramy powolutku. Obieramy z tej ziemi, tak żeby nam żadna bulwa nie została w ziemi. O, tak sobie powolutku obieramy i patrzymy, czy nie ma żadnej bulwy tutaj. Myślę, że zaraz natrafimy na jakieś. O, widzicie, ja już pierwszą widzę. Mamy pierwszą bulwę. Ciach. Jest pierwsza bulwa. Widzicie, taka dosyć spora. Tu ją położę na trawę. I szukamy kolejnych. Ciach. Są kolejne dwie. I obieramy powoli sobie dalej. Tak, żeby nam nic nie zginęło. Bo pałczycha u nas w gruncie takie małe spokojnie przetrwają. I później <laughs> rosną nam w różnych dziwnych miejscach, startują nam na wiosnę. Także widzicie, tych bulw jest dosyć sporo. Zaraz Wam pokażę, ile z jednej tej bulwki będzie. O, tak sobie powoli tu obieram, żeby mi nic nie uciekło. Wytrzepaliśmy to. I teraz tak. Tutaj obrywam to, ciach, wyrzucam. No i to pozostawiam do obeschnięcia. Widzicie, tak wygląda ziemniaczek. On podwoił swoją objętość.
W tym roku, czyli urósł dwa razy większy. No i tyle mamy nowych pałczych z tej jednej bulwy. Także jakbyście chcieli, to ja tych pałczych trochę mam. O, widzicie, to już zacząłem wykopki wcześniej. Obrywam te korzenie, żeby nie przeszkadzały, to się nic nie stanie roślince. I teraz takie coś sobie zostawiam, aż obeschnie tutaj ta łodyga liściowa i później ją obrywam i wrzucam te cebulki już do zimowania. Tutaj mam kolejną, ale to już nie będę Wam zawracał głowy wykopywaniem. Już wiecie, jak to się robi. Oczywiście jak później obeschnie, jak ten ogonek liściowy obeschnie, go oberwiemy, to te pałczychy można przysypać taką suchą ziemią ogrodową, żeby po prostu nie były bulwy na wierzchu. Aczkolwiek powiem Wam, że i na wierzchu też bulwy po prostu w pudełeczku przechowywałem takim papierowym i też było ok. Także na tyle z mojej strony. Trzymajcie się na razie. Cześć.